Nie zlekceważ mnie tak, jak to zrobili niektórzy poprzedni moi przeciwnicy z Patrykiem Szymańskim na czele.
Słuchaj, Karol, to ciesz się zdrowiem, póki jest, no. Ja tak podkręcę, bo to będzie wojna, taka wojna fest.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks dzisiaj z takim nowym formatem, tuż przed walką polsko-polską Welter versus Gibadło. Wzięliśmy dwóch zawodników, porozmawiamy z nimi, pogadamy o tym, co sądzą o tym zestawieniu, co sądzą o sobie jako o przeciwnikach. Cześć, witajcie. Najpierw Karol, cześć.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Cześć, cześć Stan.
Witam, cześć.
Dobrze, to na początku zacznijmy od Karola. Co sądzisz o tym pojedynku?
Sądzę, że jest to naprawdę świetne zestawienie dwóch młodych zawodników, którzy są po naprawdę dobrej serii wygranych. To przez wielu walka uważana za 50-50, jeżeli chodzi o faworyta, to i więc szanse naprawdę na emocje są spore.
Stan, to samo pytanie, co ty myślisz o tym zestawieniu?
No to wiesz, no ja myślę, że ciężko znaleźć lepsze zestawienie w Polsce tak naprawdę, zwłaszcza w tej kategorii wagowej i wiesz, i tak naprawdę każdy jakiś będzie miał swoje atuty i no i kwestia pewnych tam rzeczy, kto wykorzysta swoje atuty lepiej i wygra ten pojedynek.
To do ciebie jeszcze...
Oczywiście ja jestem siebie pewny, myślę, że przeciwnik też, ale no wiadomo.
To Stanisław, powiedz mi, co sądzisz o swoim przeciwniku?
No to wiesz, co mogę powiedzieć, widziałem wcześniej jego walki, także nawet nie muszę gdzieś tam analizować, bo powiem szczerze, że jestem pasjonatem boksu i gdzieś tam śledzę wszystkie walki na podwórku czy na świecie i no wiesz, no Karol to solidny zawodnik, ma swoje mankamenty jak każdy oczywiście, ale to solidny zawodnik, każdy zna tak naprawdę jego, kto się interesuje pięściarstwem w Polsce, zna jego atuty i tutaj nie mogę go za bardzo chwalić przed walką, ale na pewno ma dobrą kondycję i ciąg tak naprawdę na zawodnika, tak?
To Karol, to samo pytanie do ciebie. Co sądzisz o swoim przeciwniku?
O Staszku wiem tyle, że ma za sobą dobrą i bogatą karierę w boksie olimpijskim, jest niepokonany w boksie zawodowym, jest lotny na nóżkach, jest dobry technicznie, bije serię, też ma dobrą kondycję, no ale co, no nie lekceważę żadnego przeciwnika, z którym wychodzę do ringu, czy jest lepszy, czy gorszy, czy jest mniej, czy bardziej doświadczony. Przygotuję się na naprawdę najlepszą wersję Staszka Gibadło.
Powiem wam, że ja na przykład lubię bardzo te walki polsko-polskie, bo jednego zawodnika znasz, drugiego zawodnika znasz, można było ich oglądać na polskich ringach. Wiadomo, jak jest z tymi zawodnikami z zagranicy. On może być dobry, może być słaby, czasem nie ma żadnej walki w internecie jego i tak naprawdę jest to nie wiadomo czego się spodziewać po takim pojedynku. Tutaj sami się chwaliliście, ja też was muszę pochwalić, że no jesteście zawodnikami, którzy te pojedynki polsko-polskie już wygrywali, którzy się pokazali na tych polskich ringach, więc to nie jest takie zestawienia też byle jakie, tylko zestawienie dwóch zawodników, którzy już sprawdzili. No to już jest walka o jakąś tam stawkę, to już jest jakiś tam poziom. Naprawdę mi się to podoba. Powiedzcie, może od Karola zaczynając, co sądzicie o takich pojedynkach właśnie polsko-polskich?
No moim zdaniem właśnie te pojedynki polsko-polskie to jest to, co przyciąga kibiców w naszym kraju. Z wiadomych przyczyn pojedynki te zawsze będą przyciągać większą rzeszę fanów niż obijanie jakichś tam zagranicznych, nikomu nieznanych lub mniej znanych zawodników. Często past prime, jak wiemy. No i co? No, ja nigdy nie obawiałem się takich zestawień, dlatego bez zastanawiania się podjęliśmy się rękawic i uważam, że to jest naprawdę, tak jak Staszek powiedział, jedna z lepszych, jak nie najlepsza teraz walka na naszym polskim podwórku.
Ty też, Staszek, lubisz takie zestawienia? Wiem, że nieraz rozmawialiśmy, ty chciałeś tych mocnych pojedynków zawsze.
A no tak, no bo wiadomo, jak gdzieś tam lata lecą, wszystko leci do przodu, pasuje gdzieś te pojedynki lepsze brać i tutaj nie ma się co zastanawiać, tak. No i co mogę powiedzieć? Wczoraj zresztą gala Tymexu to pokazała, że przecież no najlepsza walka według mnie i myślę, że was też, jeżeli oglądaliście, a ty na pewno oglądałeś, bo zresztą widziałem, że też tam byłeś, to no to przecież polska walka Leśniaka z Jasiewiczem zresztą, tak? Emocje były, wszystko było tak naprawdę.
No właśnie, tak, zgadzam się z tobą, że to była fajna walka do oglądania, bo nawet jak Jasiewicz padł, to mam wrażenie, że oczywiście jest twardzielem, ale wstał też dlatego, że była ta publika, że nie wypadało przy swoich ludziach stracić twarz i to jest taka dodatkowa motywacja. Czy też czujecie taką adrenalinkę, że to jednak będą znajomi, wszyscy będą oglądać i gdzieś ta stawka rośnie? Karol?
No powiem, na pewno to pomaga i fajnie się jedzie na walkę, na której jest dużo osób, które ci kibicuje. Nakręca to na pewno. Czy gdzieś tam tremę łapie, to nie, bo generalnie mi to bardzo pomaga i myślę, że to jest naprawdę bardzo duży plus, jeżeli są ci fani na widowni, co nie.
Ty też, Stan, patrzysz na to tak samo?
Wiesz co, no ja teraz akurat nie spodziewam się za dużo ludzi, bo to jest prawie 8 godzin drogi tak naprawdę od mojego domu rodzinnego, także trochę bym mógł powiedzieć, że u jaskini Lwa boksuję, bo tam to jest trochę u Karola w rejonach, ale mi to nie przeszkadza, ja tam wiem, co mam robić i też w różnych miejscach boksowałem z różnymi zawodnikami i to nie jest problem dla mnie, nie? Po prostu chcę udowodnić tutaj kilku osobom, jakie jest moje miejsce i jak potrafię boksować, bo powiem szczerze, mam gdzieś tam jakieś osoby, które są za mną, ale mam też sporo takich przeciwników i tak jak mówię, gdzieś często słyszę gdzieś w telewizji jakieś uszczypliwości na mój temat, w ogóle nie wiem skąd się biorące, nie wiem, czy ktoś ma jakiś, powiedzmy, ból, nie będę mówił czego w stosunku do mnie, ale no, udowodnię też, że zdecydowanie się mylą.
Walka jest o Mistrzostwo Polski. Dla tych, którzy nie wiedzą, przypomnę, że to jest Zgorzelec. 15 kwietnia na MB Boxing Night 15. 10 rund, waga średnia. Powiedz mi od razu, Stan, co sądzisz właśnie o tym pasie? Czasem ludzie się śmieją, że to paski, że to nie są istotne rzeczy, ale wydaje mi się, że w tym przypadku to jest faktycznie walka o Mistrzostwo Polski. Gdzieś taki pas coś znaczy.
No tak, bo to nie jest, wiesz, to nie jest walka gdzieś tam, jak są nieraz walka o Międzynarodowe Mistrzostwo Polski i walczy Polak z jakimś tam, nie wiem, Kameruńczykiem czy tam innym człowiekiem gdzieś z Afryki, który tak naprawdę wziął walkę tydzień przed tym imprezą, tak, tylko tutaj ja z Karolem wiedziałem o tym powiedzmy dużo wcześniej i przygotowujemy się i uważam, że jesteśmy najlepsi w tej kategorii wagowej w Polsce. No i damy z siebie wszystko, nie? I będzie ogień.
Ciebie, Karol, motywuje ten pas?
Tak, nie ukrywam, że ten pasek gdzieś tam dodaje smaczku do tej walki, szczególnie, że już raz miałem okazję walczyć o pas i no, jak wszyscy wiedzą, odebrano mi go trochę niesłusznie, słusznie, niesłusznie, no, gdzieś ta walka dała mi najwięcej rozgłosu właśnie przez ten kontrowersyjny werdykt. Dlatego ten pasek tym bardziej jest gdzieś tam dla mnie ważny i chcę go zdobyć.
Powiedz mi od razu, jak doszło w ogóle do tej walki, kto ci ją zaproponował, czy to Mateusz Borek wymyślił, czy to twój menadżer, kto wyszedł z tym pomysłem?
Myślę, że to jest pomysł wspólny, gdzieś tam ja go trochę podrzuciłem, bo gdzieś walka jest blisko mojego miasta, także jest to wspólna praca mojego menadżera Wiktora Materana, promotora Mateusza Borka i trochę moja.
Powiedz, Stanisław, jak to nie pierwszy raz na gali Mateusza Borka, jak ci się z nim współpracuje?
No, ciężko mi cokolwiek powiedzieć tak naprawdę, bo ja z Mateuszem tylko raz boksowałem, znaczy Boże, boksowałem. Raz u niego na gali boksowałem i ciężko mi jest tak naprawdę cokolwiek powiedzieć, bo jakby wszystkie decyzje i wszystkie jakieś rzeczy to konsultuję tak naprawdę z Mariuszem Grabowskim i to jest, można powiedzieć, osoba odpowiedzialna za mnie, jeżeli chodzi o ten biznes.
Już trochę o tym powiedziałeś, ale powiedz mi, czy ty czujesz się niedoceniony przez kibiców?
Znaczy, tu nie chodzi o kibiców, tylko powiem szczerze, gdzieś denerwują mnie niektóre komentarze, znaczy inaczej. W walce z Nowickim oczywiście było, że nie jestem faworytem. Mówił pan Pindera, Boże, pan Pindera dobrze się akurat opowiada. Pan Miszkin, oczywiście tutaj jak się dowiedział, to bez dwóch zdań również zasugerował, że tutaj Karol jest faworytem. Zresztą też jakby Piotr Jagiełło też swoje jakieś tam wczoraj nawet podczas walki z Nowickim też przytyki w moją stronę kierował, także to są osoby, którym chcę po prostu udowodnić, że się mylą, tak, bo pokazują, że po prostu nie do końca znają się na boksie w moim mniemaniu.
Okej, czyli jest taka fajna zadra, jest chęć udowodnienia. Powiedz, jak to jest u ciebie, Karol, bo też mam wrażenie, że ty wygrywałeś chociażby z Szymańskim, na którego przecież bardzo stawiano, który był promowany, który był wszędzie pokazywany, a wcale nie było tak, że nagle po tym na ciebie spadł ten hype taki, tylko jakby mam wrażenie, że później miałeś jeszcze ciężej ze znalezieniem ofert. To czy też czujesz się jeszcze taki niedoceniony?
Myślę właśnie, że te ostatnie moje wygrane sprawiły, że jestem troszkę bardziej doceniany przez kibiców w Polsce, szczególnie po wygranej właśnie z Szymańskim, czy później z niepokonanym Kubańczykiem z Riverą. Ale tak naprawdę no, nie spotkałem się jeszcze z jakimiś tam złymi opiniami w moją stronę. Druga sprawa, że ja też tego za bardzo nie śledzę, nie czytam tych komentarzy. Mało mnie to generalnie interesuje i ja mam co robić w życiu, jestem zapracowaną osobą na co dzień. Na co dzień prowadzę z moim przyjacielem Dominikiem klub bokserski, także no mówię, mało czasu spędzam w social mediach i to tyle, co nie.
Powiedz mi, jakie są twoje cele w boksie i marzenia?
W boksie chciałbym osiągnąć możliwie jak najwięcej, oczywiście jeżeli zdrowie pozwoli, bo zdrowie jest najważniejsze, a po zakończonej karierze na pewno zajmę się pracą trenerską, bo już jakieś tam doświadczenie mam dosyć spore i mam ogromne szczęście, że mogę rozwijać się jako zawodnik i właśnie trener u boku najlepszych specjalistów w tym fachu, czyli u trenerów klubu BKS Skorpion Szczecin. Naprawdę czapki z głów dla nich za to, jaki oni zbudowali system treningowy i według jakiego działają. I no mówię, i chciałbym osiągnąć jak najwięcej się da, bo można mówić, że chciałbym się zostać mistrzem świata. Oczywiście chcę zostać mistrzem świata, ale Zdrowie, zdrowie, zdrowie jest na pierwszym miejscu.
A u ciebie, Stanisław, jakie są te marzenia?
No kurczę, muszę przyznać, że tutaj poprzednik powiedział tak dość rozsądnie. No ciężko tutaj tak naprawdę się gdzieś tutaj, że tak powiem, wygrażać czy coś, bo ciężko jest zaplanować cokolwiek. No ja patrzę tak naprawdę z walki na walkę. Będę wygrywał, to cele i marzenia będą rosły i teraz obecnie jest po prostu Mistrzostwo Polski, a później zobaczymy, tak?
Takie bardzo rozsądne cele. To cię dopytam od razu, Stan, tak żeby cię kibice mogli lepiej poznać. Jacy są twoi idole w boksie? Jakich pięściarzy najbardziej lubisz?
Wiesz co, ja zawsze, zawsze lubiłem Aleksandra Usyka, jak jeszcze zanim jeszcze, że tak powiem, <laughs> stał się, że tak powiem, takim bożyszczem, jak teraz jest. Zawsze podobała mi się jego praca na nogach, zawsze podobała mi się lotność, tak? Ale też używanie tej głowy, bo ja nie jestem też takim pięściarzem, że tak powiem, nastawiający się na siłę, tak? W ostatniej walce jakby presją tutaj wygrałem, bo wiadomo, kiedy trzeba, to trzeba, kiedy trzeba tak boksować, to trzeba tak. Jestem raczej człowiekiem, który stara się używać głowy i w życiu, i w ringu, no wiadomo, nie zawsze to wychodzi, ale...
No, to jest dobry przykład. Usyk to jest naprawdę fajny pięściarz, też go bardzo lubię. A u ciebie, Karol?
U mnie zdecydowanie największym idolem tak naprawdę od wielu, wielu lat, jeszcze zanim był sławny, był Canelo Alvarez, bo jego styl walki zapadł mi gdzieś tam w głowę już jako młody zawodnik i bardzo cenię sobie na pewno obronę i umiejętność walki z defensywy, a w boksie wiadomo, Canelo po przegranej z Mayweatherem poprawił tą obronę naprawdę w bardzo widowiskowy sposób i potrafi się dostosować do każdego rywala. Każdy rywal sobie z tym nie radzi i wydaje mi się, że on był takim numerem jeden, jeżeli chodzi o mojego ulubionego pięściarza.
Powiem wam, że podaliście takie przykłady, że teraz widzę w tym waszym boksie tą inspirację, bo czasem ktoś jest takim pięściarzem boksującym bardziej na punkty, a mówi, że Tyson jest jego ulubionym pięściarzem, a u was faktycznie widać, że się też tymi swoimi idolami inspirujecie. To jeszcze chciałbym was zapytać, jak według was będzie wyglądała ta walka? Czy macie jakiekolwiek takie wyobrażenie, czy to będzie wojna, czy to będzie pojedynek taki bardziej pięściarski i pokaz boksu techniczny? Karol, jak ty to widzisz?
Na pewno nie mogę zdradzać planu na walkę, ale na pewno będzie bardzo dobra walka i dobra dla oka.
Ty, Stanisław, jak to widzisz?
Dobra, ja tak podkręcę, bym to będzie wojna, taka wojna fest.
<laughs> To będzie wojna fest. To co masz do powiedzenia jeszcze może, Karol? Wiem, że ty nie lubisz podkrętek, nie lubisz, żeby dawać jakiś trash talk, ale co byś powiedział swojemu przeciwnikowi? Masz teraz okazję, jesteście powiedzmy twarzą w twarz.
Staszek, jedyne co ci mogę powiedzieć, to trenuj ciężko i nie zlekceważ mnie tak jak to zrobili niektórzy poprzedni moi przeciwnicy z Patrykiem Szymańskim na czele, bo gadał głupoty o różnicy klas i doświadczenia przed walką, a wiadomo, weryfikacja i tak przyszła w ringu i wszyscy wiedzą, jak się skończyło, także trenuj ciężko i powodzenia.
Stan, co ty masz do powiedzenia?
Mam podkręcić trochę, czy?
No dawaj.
<laughs> Dobra, nie, no to słuchaj, Karol, to ciesz się zdrowiem, póki jest, no.
<laughs> O kurczę. No tu groźnie jeszcze, Karol, coś chcesz odpowiedzieć?
Ostro. <laughs>
Nie, myślę, że wszystko już zostało powiedziane.
No słuchajcie, ja już od razu się bardziej cieszę na tą walkę, jak słyszę gdzieś takie wojownicze słowa, jak widzę was razem, bo to na pewno będzie fajny pojedynek. To ostatnie jakieś słowa do kibiców, jakbyście zaprosili na tą walkę, zaczynając może od Karola.
Zapraszam wszystkich sympatyków pięściarstwa na naprawdę duże wydarzenie w Polsce, bo tak jak już wcześniej powiedzieliśmy, ciężko znaleźć tak ciekawe zestawienie walki, także zapraszam, bo jest to walka o pas zawodowego mistrza Polski, 10 rund, także emocje będą gwarantowane.
Stanisław?
Ja również zapraszam, dobra promocja polskiego boksu i nie tylko, także naprawdę będzie fajne widowisko i myślę, że nikt nie będzie się nudził podczas tej walki. 10, myślę, rund dobrego boksu przed nami.
Ja też zapraszam, na pewno będzie fajna bitka, także zapraszamy wszystkich kibiców i dziękujemy za wysłuchanie tej rozmowy.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.